Ulicy krzyk woła, gdy wychodzę nocą. My tu robimy zysk, ty lepiej nie pytaj po co. Ziomal pogoni weed lub kurwę pogoni kosą. Mamy na ciebie kwit, ulica wydała osąd. Chcę mieć Lambo albo Bentley, z Dodą nagrać sextape. Cofnąć czas, jak was jeszcze było więcej. Jebać rap pretensje, rzucam mięsem. Nie robimy w korpo, a gonimy za klientem. Chuju mam, co na to powiesz, odpocznę sobie w grobie. Lecę kolejną dobę, znowu nie zamykam powiek. Dziwka leczy moje fobie. Ej, wiesz, że ciągle daję ogień. Ej, nie chcę pamiętać, no więc rozpalam skręta. Gotuję grudę, tak jak w eksperymentach. Z ziomami wiwat, chociaż bywają spięcia. Ej, razem idziemy do zwycięstwa, suko.
Już od mało lata był kminiony kurwa temat. Brak siana na ruchy, tylko sny, duże marzenia. Pierwsze przesłuchanie, tak poznałem życia schemat. Ktoś powie złe słowo, mija chwila i cię nie ma. Milczenie jest złotem, robimy robotę. PDW dla braci z fartem do zoba do potem. Pierdolone kurwy, chcą cię zmieszać z błotem. Stoję z całym blokiem, ten rap to osiedli totem. Wyjebane na twój łańcuch, tu ludzie zabiją cię za odrobinę hajsu. Zabieraj bandę obsrańców, tak się tutaj żyje, suko, to nie jest dla lansu. Razem do zwycięstwa, razem aż po grób. Atmosfera gęsta, stoi czarny słup. Zimne noce, zimne suki, pełny klub. Żyję jak jebany duch.
Nie chcę pamiętać, no więc rozpalam skręta. Gotuję grudę, tak jak w eksperymentach. Z ziomami wiwat, chociaż bywają spięcia. Ej, razem idziemy do zwycięstwa. Nie chcę pamiętać, no więc rozpalam skręta. Gotuję grudę, tak jak w eksperymentach. Z ziomami wiwat, chociaż bywają spięcia. Ej, razem idziemy do zwycięstwa, suko.
Kurwa, fajne, no. <clears throat> Ale <clears throat> wchodziłem tutaj z takim zamysłem, że... No bo ja już słyszałem trochę, jak Japczan jakieś tam nuty nawija, a nie wiedziałem, że to jest taki uliczny klimat. Mówię, kurwa, ciekawe, czy Japczan ten track wyciągnie. A tak szczerze mam takie przeświadczenie, że Xayoo to nawinął kurwa ze dwa razy lepiej, nie? A to nie znaczy, że Japczan, tylko nie, on ma po prostu jakiś taki głos do tego pasujący. Jedyne, co mi się tutaj gryzie, że są z pizdami sprzed komputera. Dla nich duży hardcore to zapalenie papierosa i mieszkają kurwa na strzeżonym osiedlu, nie? Więc no. <laughs> Nie no, pozdrawiam chłopaki, ale no wiecie, jak jest, nie?